Proszę Państwa, po ludowemu powiem Państwu, no muszę. Jeszcze Józef, wybaczysz mi, albo wygnaj. Na szczęście, na zdrowie, na ten nowy roczek. Żebyście byli zdrowi, weseli, jako w niebie anieli. Cały rok. Żeby wam się darzyło, kopiło, wodziło i dyszlem do stodoły obróciło. Żebyście mieli pełne komory, pełne pudła i żeby wam gospodyni u pieca nie schudła. Żebyście mieli żyto jak koryto, ziemniaki jak buroki, buraki jak pnioki, owiesek wąsaty, co by był gospodarz bogaty. Tyle wołków, co w płocie kołków, owiecek, co w lesie mróweczek, cieliczki jak jedliczki, konie jak gronie, co by białe grzywy miały i trzema pługami orały. Jak nie trzema, to dwoma, jak nie dwoma, to jednym, ale godnym. Tak wam Boże daje. Życzę wam zdrowia, szczęścia, błogosławieństwa świętego od Pana Jezusa miłego i Najświętszej Matki Jego. W tym nowym roku, który nam Pan Bóg dał, aby wam się dobrze powodziło i długoście żyli na świecie, żebyście mieli w każdym kątku po dziesiątku, a w pośrodku izby mieć pieniędzy.